My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window.
Witam Was bardzo serdecznie, drodzy uczniowie, na kolejnej zdalnej lekcji religii. W zeszłą niedzielę obchodziliśmy w kościele uroczystość wniebowstąpienia Pana Jezusa. Pan Jezus po swoim zmartwychwstaniu 40 dni przebywał na ziemi, ukazywał się swoim uczniom, apostołom i po tych 40 dniach w ich obecności wstąpił do nieba. Ale Pan Jezus zapowiedział, że nie pozostawi ich samych, że ześle Ducha Świętego, który będzie dla nich pomocą. Jezus powiedział również takie zdanie: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. I mimo tego, że nie możemy Pana Jezusa zaobserwować w tym momencie, nie widzimy Go w takiej postaci ludzkiej na ziemi, to On jest z nami obecny. On jest z nami obecny w Kościele, podczas Eucharystii, podczas przyjmowania Komunii Świętej, podczas modlitwy. Pan Jezus cały czas czuwa nad nami. I kiedy po 40 dniach Pan Jezus wstąpił do nieba w obecności swoich uczniów, później po 10 dniach zstąpił na apostołów, którzy byli ukryci w wieczerniku Duch Święty. Apostołowie bali się tego, że tak samo jak ich mistrz, czyli Pan Jezus, mogą zginąć z rąk Żydów za głoszenie świadectwa o Panu Jezusie. Dlatego byli bardzo przestraszeni i cały czas byli ukryci w wieczerniku, czyli w tym miejscu, gdzie była sprawowana ostatnia wieczerza przez Pana Jezusa. I 50 dni po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, czyli 10 dni po wniebowstąpieniu, zstępuje na apostołów i na Matkę Bożą Duch Święty. I Duch Święty daje im moc do tego, aby wyszli z wieczernika i aby głosili radosną nowinę o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Duch Święty dał im moc i odwagę do głoszenia Słowa Bożego. Pan Bóg obdarzył ich darami niezbędnymi do życia. Jakby nie zesłanie Ducha Świętego, jakby nie Duch Święty, Kościół pierwotny by się najprawdopodobniej nie rozrastał. Jeżeli Kościół pierwotny, czyli w czasie początków tworzenia tego Kościoła by nie powstał, najprawdopodobniej w tym czasie, w XXI wieku, nasza nasze wiadomości o Panu Bogu, o Jezusie byłyby znikome, ponieważ to działalność apostolska doprowadziła do rozwijania się Kościoła, do rozkwitu tego Kościoła. Apostołowie na samym początku gromadzili się w takich domach, aby tam nauczać, aby spotykać się na mszach świętych. Następnie apostołowie podjęli misję apostolską, czyli misję głoszenia dobrej nowiny. Udawali się na odległe krańce ziemi, do Azji, jak również do Europy i tam nauczali o Panu Jezusie. Wszyscy apostołowie z wyjątkiem świętego Jana zginęli śmiercią męczeńską. Oni nie bali się zginąć w imię Pana Jezusa i w imię Pana Boga. Popatrzmy, Duch Święty dał im odwagę do tego, aby mogli głosić wieść o Chrystusie, aby mógł się rozwijać i rozrastać Kościół. Duch Święty jest taką najbardziej tajemniczą postacią boską. Kiedy czynimy znak krzyża, czynimy go w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, czyli w imię Trójcy Świętej. Duch Święty jest pomocą dla każdego z nas. Duch Święty obdarza nas potrzebnymi darami, potrzebnymi łaskami w naszym życiu, abyśmy mogli godnie wyznawać wiarę w Pana Jezusa. Każdy z nas został obdarzony pewnymi talentami. Talenty, które służą nam do rozwinięcia własnej osobowości. Ktoś posiada dar języków, umiejętności, bojaźni Bożej. Czyli każdy z nas obdarzony jest pewnym darem, pewnym talentem, który pomaga nam w życiu. Ktoś z łatwością przyswaja sobie języki obce, ktoś jest znakomitym piłkarzem, ktoś jest niezwykłym matematykiem. To są właśnie talenty, którymi zostaliśmy obdarzeni przez Pana Boga, właśnie przez Ducha Świętego, abyśmy mogli się rozwijać. To wszystko czyni Duch Święty. Duch Święty również jednoczy nas z Panem Bogiem, ułatwia nam naszą modlitwę i sprawia, że modlitwy trafiają do Pana Boga. To jest właśnie główne zadanie Ducha Świętego, a uroczystość Zesłania Ducha Świętego obchodzimy w najbliższą niedzielę. Ta uroczystość nazwana jest również uroczystością Zielonych Świątek. Przed naszymi drzwiami, wejściem do domu ustawiamy gałązki brzozy, które mają symbolizować te zielone święta.
Popatrzmy, kiedy Pan Jezus wstąpił do nieba, zapowiedział nam, że On powtórnie przyjdzie. On teraz jest w niebie, czuwa nad nami, ale w momencie sądu ostatecznego przyjdzie na świat, aby powtórnie nas sądzić. I my w przeciągu naszego całego życia za pomocą Ducha Świętego rozwijamy się, rozwijamy naszą wiarę, żyjemy tak, abyśmy weszli do nieba. Pan Bóg będzie nas sądził sprawiedliwie z naszego całego życia. Będziemy mogli się pochwalić naszymi dobrymi rzeczami, ale zostaniemy również osądzeni z tego, co złego popełniliśmy w naszym życiu. Pan Jezus powiedział, że mimo tego, że jest w niebie, nie pozostawił nas samych. To znaczy, że On jest cały czas z nami, trwa w nas i trwa w Kościele, który został przez Niego założony. Kościół nie jest to tylko budynek, nie jest to tylko świątynia, w której gromadzimy się na mszy świętej. Ale Kościół stanowimy my, jako osoby wierzące. My stanowimy wspólnotę parafialną, wspólnotę ludzi wierzących. Kościół jest takim domem duchowym, na którym gromadzimy się, abyśmy wychwalali Pana Jezusa, abyśmy spożywali Jego ciało, ponieważ Pan Jezus jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Kościołem duchowym jest każdy człowiek, ponieważ w nim, poprzez udział w sakramentach, zamieszkuje Pan Jezus. Ważne jest również, abyśmy nie zapominali o tych naszych budynkach, świątyniach, w których gromadzimy się na mszach świętych. Abyśmy spełniali tą taką obietnicę z piątego przykazania kościelnego, czyli troszczyć się o potrzeby wspólnoty Kościoła. Żeby pamiętać, że Kościół jest naszym dobrem. Żeby pamiętać o pomocy Kościołowi, o tym, aby był zawsze ładny, posprzątany, czysty. To jest również nasze zadanie, które mamy do wykonania. Skupimy się jeszcze na tej lekcji na takich dwóch postaciach bardzo ważnych, istotnych w czasach początku tworzenia się Kościoła. Powiemy sobie o świętym Pawle i świętym Piotrze. Pan Jezus spytał się swoich apostołów, swoich uczniów, za kogo go uważają. Niektórzy mówili, że uważają go za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Mojżesza. A święty Piotr odpowiedział: Ty jesteś Synem Bożym. Ty jesteś Mesjaszem. I wtedy Pan Jezus wypowiedział takie słowa: dobrze powiedziałeś. Dlatego ty będziesz takim przywódcą Kościoła. Ty jesteś Piotr, czyli opoka, skała. I na tej opoce zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Święty Piotr po śmierci Pana Jezusa stał się przywódcą Kościoła założonego właśnie przez Syna Bożego, przez Jezusa Chrystusa. Chrystus jest głową, a święty Piotr był przewodniczącym pierwotnego Kościoła. Czyli czuwał nad nim i był takim przywódcą. I możemy powiedzieć, że był takim pierwszym papieżem, który posiada ogromną władzę w Kościele. I od dnia apostołów, od tych dni, w których żyli apostołowie do dnia dzisiejszego, w Kościele katolickim istnieje tak zwana sukcesja apostolska. Jest to coś pięknego, które rozwija się najpiękniej w naszym wyznaniu, czy w naszej wierze katolickiej, ponieważ poprzez świętego Piotra do obecnego papieża Franciszka jest sukcesja apostolska, która jest takim następstwem biskupa rzymskiego, następcy papieża. Tą władzę, którą posiadał święty Piotr od Pana Jezusa, posiadają go cały czas papieże, którzy są jego następcami, następcami świętego Piotra. Kiedy umiera dany papież, zostaje zwołana tak zwana konklawę, na której wybiera się następnego przywódcę Kościoła. Posiada obecny papież tą samą władzę, którą posiadał święty Piotr. A władzę święty Piotr otrzymał od samego Chrystusa. To jest bardzo ważne, że papież jest przywódcą Kościoła, jest naznaczony przez samego Pana Jezusa. Tym również powinniśmy wiedzieć. I popatrzmy, że w tych słowach, które Pan Jezus powiedział do świętego Piotra: Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Jezus zapowiedział Piotrowi, że otrzyma władzę w Kościele. Symbolem tej władzy są właśnie klucze. I symbol tych kluczy znajduje się w herbie każdego papieża.
I jakbyśmy mieli sobie popatrzeć na historię papiestwa, ale taką nie bardzo, nie aż tak bardzo odległą, to warto wspomnieć sobie takich trzech lub czterech papieży. Oczywiście obecnego papieża Franciszka. Poprzednikiem był papież Benedykt XVI, papież emeryt, który postanowił zrezygnować z tego urzędu papiestwa ze względu na chorobę. Jest taka możliwość w Kościele, że papież może zrezygnować z urzędu papiestwa. Przed papieżem Benedyktem XVI był papież, nasz Polak, wyjątkowy święty Jan Paweł II, który przez 27 lat pełnił tą posługę papiestwa. Wyjątkowy, święty papież. Przed nim był Jan Paweł I, który swoją posługę pełnił zaledwie 31 dni, który umarł po 31 dniach swojego pontyfikatu. Jan Paweł II przybiera właśnie to imię, bo wiemy, że to był Karol Wojtyła. Każdy papież swojego własnego patrona sobie obiera. I Karol Wojtyła wybrał imię Jan Paweł, aby kontynuować to krótkie dzieło rozpoczęte przez Jana Pawła I. A że to był drugi papież, który wybrał to samo imię, dlatego tam dopisujemy tą dwójkę. I mamy Jana Pawła II. Papieże są następcami świętego Piotra. Sprawują władzę w Kościele. Warto jeszcze wspomnieć pokrótce postać świętego Piotra, który na początku był takim niedowiarkiem, który, pamiętamy, wyrzekł się trzykrotnie znajomości z Panem Jezusem, ale później otrzymał moc od Ducha Świętego i głosił światu radosną nowinę o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Popatrzmy, co robi Pan Jezus. Z takiego beznadziejnego człowieka, jakim był święty Piotr, który się wszystkiego boi, który się wyrzeka swojego mistrza, czyni z niego kogoś potężnego, kogoś wielkiego, kto godny jest umrzeć w imię Pana Jezusa. Podobnie jest z każdym człowiekiem. Pan Jezus takiej nędzy człowieka czyni go kimś ogromnym, kimś wyjątkowym. To jest działanie Pana Boga, Pana Jezusa, jak również działanie Ducha Świętego. Podobną taką beznadziejną postacią jest święty Paweł, który był prześladowcą chrześcijan, który zabijał w imię Boga chrześcijan. Był Żydem i nie mógł pogodzić się z tym, że ludzie wierzą w Chrystusa.
Ale w pewnym momencie, kiedy wędruje do Damaszku, tam napotyka zmartwychwstałego Pana Jezusa. Objawia mu się zmartwychwstały Chrystus, który zadaje mu pytanie: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Dlaczego Szawle? Ponieważ tak miał na imię Paweł, natomiast później jego imię zostało dopiero zmienione na Paweł. I on przez to spotkanie ze zmartwychwstałym Panem Jezusem przemienia swoje życie. On się nie nawraca, bo on nie potrzebuje nawrócenia, bo on wierzy w Boga, ale przemienia swoje życie, swoje beznadziejne życie, w którym prześladował innych ludzi. I Pan Bóg czyni z niego znowu potężnego świadka zmartwychwstania Pana Jezusa. Święty Paweł nie był w gronie tych 12 apostołów, ponieważ on dopiero przemienia się po zmartwychwstaniu Pana Jezusa. I kiedy się może nie nawrócił, ale przemienił swoje życie, wtedy stał się świadkiem, naocznym świadkiem tego, co dokonał Pan Jezus i wyrusza w misję apostolską. Wędruje do odległych państw azjatyckich, do Koryntu, jak również odwiedził Rzym i tam naucza o Panu Jezusie. Wiemy, że święty Paweł jest również autorem listów apostolskich. Listów pisał do tych mieszkańców, z którymi się spotykał, czyli na przykład z mieszkańcami Koryntu, z mieszkańcami Rzymian, czyli z mieszkańcami Rzymu, czyli do Rzymian. Wiemy, że apostołowie napotykali trudności w głoszeniu Słowa Bożego, ponieważ byli niezrozumiali, ponieważ ludzie nie chcieli przejść na wiarę chrześcijańską. Trwali w pogaństwie, jak również w wierze takiej żydowskiej. Ale małymi krokami apostołowie przyczynili się do tego, aby Kościół się rozwijał, aby Kościół miał coraz większą rzeszę ludzi. To jest również bardzo piękne. I my również jako ludzie w XXI wieku powinniśmy zadbać o to, aby ten Kościół się rozwijał. Nie chodzi o to, abyśmy wędrowali jak apostołowie do innych państw i tam głosili naukę o Chrystusie. Chociaż wiemy, że misjonarze pełnią taką posługę, że wyjeżdżają do odległych państw i tam głoszą świadectwo o Chrystusie, ale my również jesteśmy wezwani do tego, aby na takim naszym podwórku, w tych naszych miejscowościach być świadkami Chrystusa, aby uczestniczyć w mszach świętych, aby nie wstydzić się tego, że przynależymy do Pana Boga. To jest niezmiernie ważne, ponieważ wtedy, kiedy Pan Jezus powtórnie przyjdzie, w momencie paruzji, apokalipsy, sądu ostatecznego, będziemy mieli pewność, że będziemy zbawieni i wejdziemy z Nim do chwały niebieskiej, ponieważ spełniliśmy to, czego Pan Jezus od nas oczekiwał. Myślę, że sobie ten temat przerobiliśmy, opowiedzieliśmy sobie o początku w działalności apostolskiej, powiedzieliśmy sobie o tej uroczystości, która będzie w najbliższą niedzielę, czyli uroczystości Zesłania Ducha Świętego. O Duchu Świętym będziemy sobie jeszcze bliżej rozmawiali waszego sakramentu bierzmowania. Powiemy sobie wtedy o darach Ducha Świętego. Natomiast na dzień dzisiejszy taka wiedza wam starczy. Powiedzieliśmy sobie o świętym Piotrze, o świętym Pawle. Prosiłbym was, abyście zrobili sobie notatkę z dzisiejszej lekcji. Nie musicie mi jej podsyłać. Jak ktoś chce, oczywiście może ją podesłać. Wtedy wstawię ocenę dodatkową. Także jeżeli ktoś chce, może mi tą notatkę podesłać, ale ja wierzę w waszą uczciwość i wiem, że większość z was na pewno tą notatkę zrobi w dzisiejszej lekcji. Napiszmy sobie temat uroczystość zesłania Ducha Świętego, myślnik, początki działalności Kościoła. Uroczystość zesłania Ducha Świętego, myślnik, początki działalności Kościoła. I napiszcie sobie w paru zdaniach notatkę o Duchu Świętym, o świętym Piotrze, o świętym Pawle, o papiestwie i o Kościele Duchowym. Kościół duchowy rozwija się w każdym z nas. Wtedy, kiedy jesteśmy blisko Pana Boga. Przypominam o zaległościach jeszcze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Widzimy się w przyszłym tygodniu na kolejnej zdalnej lekcji religii. Do widzenia, do zobaczenia.